Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jeden z faryzeuszów zaprosił Jezusa do siebie na posiłek. Wszedł więc do domu faryzeusza i zajął miejsce za stołem. A oto kobieta, która prowadziła w mieście życie grzeszne, dowiedziawszy się, że gości w domu faryzeusza, przyniosła flakonik alabastrowy olejku i stanąwszy z tyłu u jego stóp, płacząc, zaczęła łzami oblewać jego stopy i włosami swymi swej głowy je wycierała. Potem całowała jego stopy i namaszczała je olejkiem. Widząc to faryzeusz, który go zaprosił, mówił sam do siebie: Gdyby on był prorokiem, wiedziałby, co to za jedna i jaka to jest ta kobieta, która się go dotyka, że jest grzesznicą. Na to Jezus rzekł do niego: Szymonie, mam ci coś do powiedzenia. On rzekł: Powiedz, nauczycielu. Pewien wierzyciel miał dwóch dłużników. Jeden winien mu był 500 denarów, a drugi 50. Gdy nie mieli z czego oddać, darował obydwu. Który z nich więc będzie go bardziej miłował? Szymon odpowiedział: Przypuszczam, że ten, któremu więcej darował. On zaś mu rzekł: Słusznie osądziłeś. Potem zwróciwszy się w stronę kobiety, rzekł do Szymona: Widzisz tę kobietę? Wszedłem do twego domu, a nie podałeś mi wody do nóg. Ona zaś łzami oblała mi stopy i otarła je swymi włosami. Nie powitałeś mnie pocałunkiem, a ona, odkąd wszedłem, nie przestała całować stóp moich. Głowy nie namaściłeś mi oliwą. Ona zaś olejkiem namaściła moje stopy. Dlatego powiadam ci, odpuszczone są jej liczne grzechy, ponieważ bardzo umiłowała. A ten, komu mało się odpuszcza, mało miłuje. Do niej zaś rzekł: Odpuszczone są twoje grzechy.
Na to współbiesiadnicy zaczęli mówić sami do siebie: Któż on jest, że nawet grzechy odpuszcza? On zaś rzekł do kobiety: Twoja wiara cię ocaliła, idź w pokoju. Oto słowo Pańskie. Płakała, całowała i swoimi włosami ocierała stopy Jezusa. Dziś w rocznicę ostatniego dnia objawień Maryi w Gietrzwałdzie Kościół czyta nam takie poruszające słowo. Kobieta wkrada się do domu zacnego i wysoko postawionego społecznie faryzeusza. Jakby nic nie mogło ją powstrzymać przed spotkaniem z tym, w kim ma nadzieję i kogo już kocha. A Jezus jakby czekał na to spotkanie i pozwala na to, żeby ono wyglądało tak, jak chce ona. Ta była prostytutka. W tym zacnym domu Szymona jest najgorszą mieszkanką miasta, jaka mogła się tu pojawić. Jednak to nie gospodarz tego domu ma jedno z najpiękniejszych spotkań opisanych w Biblii, tylko ta kobieta, która wie o tym, że jest najgorszą w mieście. Ona wyszła z tego domu ocalona przez Jezusa, uwolniona, bielsza niż śnieg. Faryzeusz Szymon został w swoim domu taki, jaki był, czyli oddzielony od grzeszników, bo to oznacza słowo faryzeusz. Oddzielony od grzeszników. Ale też Szymon był oddzielony od swojego własnego grzechu i oddzielony od pragnień o uwolnieniu z tego grzechu i oddzielony od tęsknoty za Zbawicielem.
Nie wiemy, czy Szymon zrozumiał, co powiedział do niego Jezus. Nie wiemy, czy uświadomił sobie, że swoją pewnością bezgrzeszności i lepszości od innych jest bardziej chory niż ta kobieta, którą gardził, a która sama myślała o sobie. Jestem chora, potrzebuję lekarza. I znalazła lekarza. I pokochała go, bo ją ocalił. Pierwszymi, którzy uwierzyli w objawienia Maryi w Gietrzwałdzie 144 lata temu, byli najgorsi na Warmii. Byli to alkoholicy, osoby uzależnione. Pierwsi nie uwierzyli księża. Sam proboszcz August, któremu zawdzięczamy to sanktuarium, miał w czasie objawień czas potężnego kryzysu autentyczności objawień i jednego dnia zakazał nawet dziewczynkom przychodzić pod klon. Parafianie ubłagali proboszcza, aby zmienił zdanie. Wiele znaków zapytania miał biskup Kremenc. Miał twardy orzech do zgryzienia, bo wyczuł, że dwie rzekome wizjonerki, które dołączyły do dziewczynek Basi i Justynki, opowiadają rzeczy niestworzone. Upomniał nawet pisemnie proboszcza Augusta za dopuszczenie fałszywych wizjonerek pod klon. Nie jeden ksiądz głowił się nad tym, co dzieje się w Gietrzwałdzie. Ale najgorsi na Warmii byli spokojni. Alkoholicy nie mieli żadnych obaw. Oni już nic nie mieli do stracenia. Wierzyli jak dzieci i słuchali jak dzieci, słuchali Maryi, której słowa przekazywały im Justynka i Basia. Po objawieniach proboszcz August zanotował w swoim dzienniku, że dla niego dowodem na autentyczność objawień nie są uzdrowienia z chorób somatycznych. Zresztą lekarze nie mogli wtedy stwierdzić z całą pewnością, że te uzdrowienia nie są medyczne, ale dowodem na autentyczność objawień dla proboszcza było to, że alkoholicy przestawali pić i odmawiali różaniec. Tak zapisał w swoim dzienniku.
Trzeźwość, wiara i zmiany życiowe najgorszych ludzi na Warmii były i są dowodem na to, że Justyna i Basia naprawdę otrzymały od Boga łaskę widzenia i słuchania Maryi w Gietrzwałdzie. Faryzeusz, oddzielony od grzeszników Szymon, myślał o sobie, że jest zdrowy i że nie potrzebuje żadnego lekarza, żadnego ocalenia, żadnego Zbawiciela i nikomu nie musi być za nic wdzięczny. Kobieta prowadząca w mieście grzeszne życie myślała o sobie, że jest chora i potrzebuje lekarza. Nie tylko została ocalona, ale odnalazła miłość swojego życia. Tą miłością był Jezus, który ją ocalił. Kogo jest dziś we mnie więcej? Szymona, oddzielonego od grzeszników i Jezusa, czy tej kobiety grzesznej, ocalonej przez Jezusa i zakochanej w Jezusie? Amen. Uwielbiając Boga za dar Maryi, Matki Jezusa, czcimy jej obecność wśród swego ludu w gietrzwałdzkim wizerunku Królowej Nieba i Pani Aniołów. Z ufnością ośmielamy się modlić do naszego Ojca. Za Kościół Święty, aby za wzorem Maryi prowadził wszystkich ludzi do Jezusa. Ciebie prosimy. Za naszego arcybiskupa Józefa, aby wsparty orędownictwem Najświętszej Maryi Panny Gietrzwałdzkiej radośnie pełnił swoją pasterską posługę. Ciebie prosimy. Za wiernych diecezji warmińskiej, aby jak ich ojcowie wiernie trwali przy Bogu i Kościele. Ciebie prosimy. Za nasze mamy, aby za wzorem Najświętszej Dziewicy były pierwszymi i najlepszymi nauczycielami swoich dzieci, wpajając im umiłowanie Jezusa i Jego Ewangelii. Ciebie prosimy.
Módlmy się za dzieci, za dzieci, które przystąpiły do pierwszej Komunii Świętej, aby zawsze chciały swoje życie wiązać głęboko w przyjaźni z Panem Jezusem. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencjach tej mszy świętej, we wszystkich intencjach mszy świętej zbiorowej, a także o błogosławieństwo Boże i potrzebne łaski dla Anny, Elizy i Kingi. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich pielgrzymów przybywających dziś do Sanktuarium Maryjnego w Gietrzwałdzie, za naszych parafian, za osoby, które łączą się z nami w modlitwie przez transmisję w internecie. Niech pełna łaski wyprasza u swego Syna Jezusa Chrystusa potrzebne łaski w ich życiu, ich rodzin oraz otacza nieustannie swoją macierzyńską opieką. Ciebie prosimy. I w chwili ciszy przedstawmy Panu nasze osobiste intencje. Boże, który w Maryi ukazałeś wszechmoc swej łaski, wysłuchaj nasze modlitwy. Przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje na wieki wieków. Amen.
Wzrok.